23 listopada w godzinach wieczornych w Budziskach w gminie Kuźnia Raciborska przy ulicy Wolności wybuchł pożar, przez który doszło do wielu strat. Na miejscu pojawił się burmistrz Paweł Macha, a tam z ogniem walczyła już straż pożarna. Kiedy stanowisko kierownika komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu odebrało informację o pożarze wiaty ze słomą, do zdarzenia zadysponowano od razu dwa zastępy gaśnicze z Raciborza oraz najbliższe zastępy jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej.
Cała wiata w momencie, gdy strażacy przyjechali na miejsce, znajdowała się w ogniu. Słoma znajdująca się tam znajdowała się już w ogniu. Strażacy przystąpili do działań gaśniczych. Z jednej strony nacierali właśnie bezpośrednio na pożar, z drugiej strony równolegle prowadzili działania w tak zwanej obronie, to znaczy składowane materiały, obory, stogi kolejne ze słomą starali się bronić tak, żeby ogień się nie rozprzestrzenił. Udało się utrzymać pożar właśnie w wymiarach, w obrębie tej wiaty.
Pod pochłoniętą ogniem wiatą składowane było 3000 bali słomy i siana. Spłonęła też instalacja fotowoltaiczna, która była warta prawie 500 000 złotych. Oprócz tego straty to również 360 ton kukurydzy należącej do właściciela. Straż Pożarna informuje, że straty oszacowane są na poziomie 600 tysięcy złotych.
Po zlokalizowaniu tak zwanym pożaru, czyli pożar już był opanowany na tyle, że się nie rozprzestrzeniał, no, strażacy przystąpili do drugiej fazy działań, którą jest dogaszanie tego pożaru i to już są długotrwałe działania.
Po 14 godzinach pracy wciąż nie wszystko zostało ugaszone, jednakże strażacy dzielnie walczyli przez kolejne godziny. W akcję zaangażowane było łącznie 26 zastępów OSP. Działania były prowadzone jeszcze wczoraj rano.
Również strażacy z Państwowej Straży Pożarnej około godziny 8 rana podmienili obsady na samochodach gaśniczych, które się tutaj znajdują. W nocy na miejsce zdarzenia przybyła grupa operacyjna z komendy PSP w Raciborzu <clears throat> z komendantem brygadierem Jarosławem Ceglarkiem na czele.
Podczas pożaru nikt nie odniósł obrażeń, a sama przyczyna wybuchu nie jest na razie znana. Aby zwiększyć bezpieczeństwo, przestrzegajmy przepisów przeciwpożarowych, co pozwoli zminimalizować prawdopodobieństwo wybuchu pożaru i ograniczy jego rozprzestrzenianie się.